Pam, pa, pa, pam, pam, pam.
Pleciuga plecie w necie!
Kaczuszki, Pleciużki.
Kaczorku?
Tak, kaczuszko?
A pamiętasz, kaczorku, nasze wakacje, jak pływaliśmy łódeczką po jeziorze?
Ależ kaczuszko, przecież kaczki nie pływają łódeczką.
Kaczki nie, ale my jesteśmy kaczuszki pleciuszki. Z nami jest trochę inaczej, przecież wiesz.
To prawda, kwa, kwa. Pływaliśmy łódeczką i co było dalej?
I potem ty wrzuciłeś mnie do wody, kwa, kwa.
Oj, to niegrzecznie z mojej strony. Bardzo cię przepraszam.
<laughs> Wcale się nie gniewałam, bo ty zaraz wskoczyłeś za mną do wody i razem pluskaliśmy się. <laughs> Ale była zabawa. Plusku, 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 plusku.
Plusku, plusku? Plus? Ale co było potem? No co było potem? Kwa, kwa.
Spotkaliśmy łabędzia, dzikie kaczki i...
Pamiętam! Pamiętam! Już wszystko sobie przypomniałem!
Małe rybki w Kisajnie czuły się nie za fajnie. Nudziły się tuż przy trzcinach jak na cioci imieninach. Pływały w te i z powrotem, nie wiedząc, co będzie potem, gdy przyjdzie jesień i zima.
Jaka jest tego przyczyna?
Obudził się łabędź niemy.
Wszyscy tu z nudów uschniemy, szukając tylko jedzenia. Choć niemy, do powiedzenia mam coś, tylko się umyję.
Po czym rzekł?
Nie samym chlebem łabędź żyje.
To rzekłszy, tak wygiął szyję, że aż się kaczki skrzywiły.
Kwa, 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 kwa.
Aleś powiedział, mój miły, to wie nawet mała rybka, lecz tu jest potrzebna szybka i dobra rada. Co robić, żeby sobie nie zaszkodzić, żebyśmy się nie nudzili?
Myśmy to już wymyśliły. Kwa, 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 kwa.
Może coś w naszym języku?
Pływając tuż przy spławiku zaciekawiła się mewa.
Raz kiedyś sfrunęłam z drzewa i przypomniałam sobie to, o czym mi sowa rzekła, bo sowa to przecież mądry ptak. A sowa powiedziała tak.
Uhu. Poznałam kiedyś kaczęta inne niż wy. I pamiętam, że one w teatrze bywały i mnóstwo baśni poznały. Uhu.
A co to są baśnie?
Właśnie, sowa do końca nie wie, ale dzięcioł, co na drzewie siedział, w końcu nam powiedział.
Dzięcioł wiedział i powiedział, a to było tak.
Baśnie to są opowieści o magicznej, cudnej treści. Są ciekawe, kolorowe i te stare, i te nowe. Kto zna baśnie, się nie nudzi, wyobraźnię swą pobudzi.
To właśnie dzięcioł rzekł i...
Znów poleciał, gdzie jaskółki na drutach wciąż się huśtały.
Może byście już przestały, niech kaczęta tu przylecą i nam jakąś baśń polecą, żebyśmy się nie nudzili.
No i kaczki poleciały i kaczęta zawołały.
Opowieści, bajek, baśni znamy mnóstwo.
Właśnie dawno, dawno temu w głębokim jeziorze Kisajnie między szumiącymi trzcinami ścigały się z falami tęczowe okonie, a małe ukleje uciekały.
Nawet trzciny nie szumiały, kaczych baśni słuchać chciały. Od tej pory już w Kisajnie rybką jest naprawdę fajnie. Nikt nie nudzi się w jeziorze, każdy baśni słuchać może. I ja też, gdy z brzegu patrzę, czuję się znów jak w teatrze.